Siemano, siemano, Mexicano T V otwiera wam drzwi, jak zwykle, w jakimś innym, nietypowym miejscu niż ostatnio. Będziemy testować danie gotowe, tak jak widzieliście, pat... Palea! Włoskie jakie chyba niby. Z kurczakiem i warzywami. No i dobra, niech tak będzie, że to jest palea z kurczakiem i warzywami. Podziękuję wszystkim e, wspierającym kanał, bo dzięki wam powstają też takie filmy. Może coś bym do tego dodał, ale zaraz spróbujemy. Spróbujemy tego kurczaka niby, tego mięsa. Hmm. Mięsko, mięso chrupkie. Ryż dobry. Jaki to ma smak? <laughs> Wiecie, jaki to ma smak? Ryż jest super. Słonowate. Oktawią, gdzie będziemy już spać w Oktawii, gdzie wam nagram coś w Oktawii. Liczyłem na to, że może uda mi się w Oktawii zrobić y, jakiegoś live'a, nie? Krótkiego, godzinkę, dwie, nie z, z, z tego mojego spania. No oczywiście musiałbym, y, no kurde, kupić jakiegoś laptopa, który długo trzyma baterię i który nie jest wymagający za bardzo i jest oszczędny. Takiegoż jeszcze nie kupiłem, więc z, z tymi lightami będziemy trzeba trochę odłożyć na bok. No.
Czekaj, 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 Menelu. Teraz to do robienia live'ów z terenu, z wyjazdów jest potrzebny laptop z dobrą baterią. Sugerujesz widzom, że <laughs> no, przydałoby się, żeby się dorzucili. A pół roku temu co było potrzebne, jak zbierałeś na powerbankę za tysiąc złotych?
Czy kupię powerbank ten duży do Oktawii? Nie kupię w tym roku tego powerbanka. Nie, nie będzie mnie stać. I ustawimy ją. No właśnie, teraz będzie trzeci. I to cały czas.
Dlatego warto byłoby zadać pytanie, dlaczego nagrywane są filmy tylko i wyłącznie trzeszczącą kamerą, wszystkie materiały łącznie z wycieczkami za granicę. I co się dzieje z kamerą GoPro, na którą zbierał pieniądze i którą tak dumnie pokazywał na jednym filmie, by później zacząć nagrywać ponownie zepsutą kamerą. I warto zadać pytanie, czy aby kamera GoPro nie nagrywa teraz świata za szybki lombardu.
Bo ja będę podróżował, bo to jest nawet moja pasja, bym powiedział. I, i ja się duszę w domu, ewidentnie się duszę teraz po tych wyjazdach do Włoch, do Rzymu i teraz do Pizy i Florencji. Ja się duszę. Jak siedzę dłużej w domu, się duszę.
Myślnik wpadłam się odlać, no i czekam na spoży.
No nie dziwne, że się dusisz, mając wiadro ze szczynami w rogu w pokoju. <laughs> A tak na poważnie, to jak się dusisz, ty zaszczany menelu w domu i tak lubisz podróżować, to może zrealizuj cel, czyli wycieczka do Warszawy, na które zebrałeś prawie siedemset złotych, czterysta dwadzieścia osiem dni temu.